Witajcie w kolejnym materiale na kanale Dungeoners, gdzie omawiam różne elementy świata przedstawionego w powieści Argalim. Dzisiaj omówię temat niezwykle istotny w drugiej połowie Księgi Mroku, a mianowicie powiem nieco o przywołanych. Przywołani zostali pierwotnie stworzeni przez boga śmierci Urukiela. Mieli być alternatywą dla przeniesionych bez daru, a także dzieci przeniesionych pozbawionych błogosławieństw. Jak sama nazwa wskazuje, zostali oni przywołani za pomocą rytuału przywołania do innego świata. Owy rytuał nie jest szczególnie skomplikowany, stąd w Kaliostrze dosyć duże zagęszczenie przywołanych, które dorównuje ilości przeniesionych z każdej nacji. Przywołani tak samo jak przeniesieni mogą zmienić swój wygląd, płeć czy rasę, do której przynależą w trakcie przywołania. Istnieją dwa rodzaje rytuałów przywołania. Pierwszy z nich przywołuje losową osobę z innego świata, niezależnie od tego, czy tego chce, czy nie. Owa metoda przywołania została lata temu zakazana na terenie Anturum, Akalis, a także znacznej części dzikich ostępów. Drugą dozwoloną w każdej części Kaliostra metodą przywołania jest rytuał łez. Jest to rytuał przywołujący osobę z innego świata, która rozpaczliwie potrzebuje pomocy. Zanim zapytacie, nie polega to na tym, że dana osoba potrzebuje po prostu porady życiowej. Nie, to tak nie działa. Poprzez rozpaczliwą pomoc rozumie się sytuację narażenia życia lub głęboką depresję, która wysysa z danej osoby chęci do życia. Oba rytuały mają ze sobą wspólny efekt końcowy, a także klątwę, jaką rzuca się na przywołanego. Mianowicie osoba przywołująca, zaraz po udanym rytuale przywołania, musi wydać rozkaz przywołanemu. Przywołany nie może się sprzeciwić temu jednemu rozkazowi, w zależności od tego, jak szczegółowy jest to rozkaz. Owy rozkaz zapisuje się w oczach przywołanego, dając mu moc paktu. Jest to odpowiednik daru czy błogosławieństw, z tą różnicą, że przywołany, tracąc oczy, traci również swój pakt. Co do złożoności rozkazu, mogę podać wam prosty przykład, znany w Kaliostrze. Obecna generał wiatru, Szalar, została przywołana do Kaliostra przez jednego ze szlachciców z jednym rozkazem. Miała zabić dla danego szlachcica pewną osobę. Przywołujący ją szlachcic nie sprecyzował swojego rozkazu, przez co Szalar zabiła swój cel dopiero po 10 latach, gdy nie było już potrzeby jego zabijania. Sprawa się wydała, a Szalar wyjaśniła, iż to był rozkaz nałożony na nią za pomocą rytuału przywołania. Szlachcic został aresztowany, ponieważ nie kazał Szalar robić tego po cichu i nie określił ramów czasowych wykonania rozkazu. Przywołani, tak samo jak przeniesieni, nie starzeją się do momentu, w którym nie przeżyją w Kaliostrze tylu lat, ile przeżyli w swoim poprzednim świecie. Jeśli rozkaz tyczy się bezwzględnego posłuszeństwa lub też zrobienia czegoś w dany sposób, przywołany nie może się sprzeciwić rozkazowi. Próba wypowiedzenia posłuszeństwa swojemu panu skutkuje ogromnym bólem oczu, a w efekcie może doprowadzić nawet do śmierci. Aby uwolnić się od rozkazu nałożonego przez przywołującego, należy po prostu go wykonać, aby cieszyć się wolnością. W innych przypadkach przywołany musiałby wyłupić sobie oczy lub przekazać je komuś innemu. W przeciwieństwie do daru, pakty można przekazać innej osobie. Skutkuje to natychmiastową utratą wzroku przez przeniesionego, a także uwolnieniem go od narzuconego mu rozkazu. Osoba zyskująca pakt drugiej osoby zyskuje oczy przywołanego, a także musi wykonać rozkaz wiążący poprzedniego użytkownika mocy, lecz w tym wypadku najgorszym efektem nieposłuszeństwa może skutkować utratą jednego lub obojga oczu. W jednej z wiosek na terenie Dzikich Ostępów istnieje osada złożona głównie z przywołanych. Wymieniają się oni co jakiś czas swoimi oczami, zwiększając w ten sposób swoją siłę bitewną.
Jest to spowodowane faktem, iż pakt jest wyryty w obu oczach, co za tym idzie przywołany może oddać komuś jedno z oczu i oboje będą posiadać jednakową moc. W ten sposób każdy może posiadać jednocześnie dwa pakty, a jeśli jest to przeniesiony z darem lub dziecko przeniesionego z błogosławieństwem, może posiadać jednocześnie nawet trzy różne moce. Podobnie jak dary i błogosławieństwa, pakty również są dziedziczone do pierwszego pokolenia. Jeśli przywołany w momencie poczęcia dziecka posiadał pakt, jego dziecko może urodzić się z błogosławieństwem, nawet jeśli straci ten pakt po jednym dniu. Przywoływani są często wykorzystywani do brudnej roboty, aby później żyć z piętnem zabójcy lub gnić w więzieniu z powodu rozkazów kogoś innego. Jedynymi państwami zapewniającymi amnestię przywołanym są Anturum, a także Akalis, gdzie przywołanych poddaje się weryfikacji prawdomówności i gdy przywołany rzeczywiście popełnił czyn zabroniony w wyniku rozkazów, zostaje uniewinniony. Dobrym tego przykładem jest wcześniej wspomniana Szalar, która zabiła człowieka, a mimo to została generałem wiatru. Na sam koniec chciałbym również wspomnieć o jednym z magów w Radzie Cesarskiej, który przelał swoją obsesję na punkcie paktów na własne ciało. W wyniku chorych eksperymentów miał on oczy na całym ciele i wszedł w posiadanie niemalże 100 paktów. Dajcie znać w komentarzach, do jakiej rasy on należy, może uda wam się zgadnąć. W następnym filmie dostaniecie odpowiedź w postaci napisów. Bądźcie czujni. Tymczasem to tyle w dzisiejszym materiale. Jeśli się wam spodobał, dajcie łapkę i suba, a także komentarz. Wbijajcie też na naszą stronkę na fejsie, gdzie informujemy na bieżąco o naszej twórczości. Zajrzyjcie też na mój profil na Wattpadzie, jeśli zaciekawiło was to uniwersum. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!